Witam szanownych widzów na kanale Analiza Polityczna Ekstra, w miejscu, gdzie dopowiemy pewne rzeczy do tych najważniejszych kwestii, które omawialiśmy na głównym kanale, na kanale Analizy Politycznej. Niech to będzie jakoś tradycją w sobotę, ja już po pracy to z kawką, na spokojnie. Poranne kawki też były wypite, ale teraz taka kawka zwieńczająca cały tydzień pracy. Również tutaj dla Was na tym kanale, czy na tych już kanałach. I powiem tak, w tym tygodniu wiele się ciekawych rzeczy wydarzyło, o wielu sprawach mówiliśmy, między innymi były obrady Sejmu. Sezon ogórkowy okazuje się nie jest do końca sezonem ogórkowym i dobrze, bo jest o czym mówić, dzieje się wiele ciekawych rzeczy, ale udało się w tym tygodniu złapać na pewnym, nie wiem, czy to nazwać błędem, czy na kontrowersyjnej wypowiedzi wiceminister klimatu i środowiska Urszulę Zielińską, która, szanowni państwo, reprezentuje Partię Zielonych. Zieloni, czyli wiadomo, ekologia, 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 co to tam, jak koszty, nie, ekologia, ale to jest nieopłacalne, ekologia. To jest w ogóle zielono ma być ekologicznie, wszyscy mają jeździć elektrykami, wszyscy mają być ekologiczni, najlepiej jakby nie oddychali, bo to CO2 też jakoś dostaje się do atmosfery. Ale potem jak pani wiceminister Zielińska została zapytana, a pani ma samochód elektryczny? No ja nie mam. Ale dlaczego pani nie ma? Bo ja mieszkam w bloku i nie mam gdzie ładować. <laughs> No i tak to wygląda z tym ekologicznym podejściem ekologów. No i pani minister Zielińska gościła na antenie Polskiego Radia, gdzie była pytana o kwestię żeglugi śródlądowej, czy to dalej będzie inwestowane, czy dalej będzie Polska rozwijać tę dziedzinę, zwłaszcza jeżeli chodzi o żeglugę na Odrze. No i Zielińska mówi, nie, no to były miraże z piasku poprzedniej ekipy, nie będziemy już tego robić, bo to jest nieopłacalne, to od tego się odchodzi. Na zachodzie od tego odchodzą, to w ogóle są lata 70., a w ogóle to przez te inwestycje to doszło do katastrofy ekologicznej na Odrze. No i nawet sam redaktor prowadzący tę rozmowę się zdziwił, mówi, no ale na Renie się robi, tak żegluje. No Niemcy mają ogromną sieć, która ułatwia żeglugę śródlądową, Holandia, Belgia, Francja, no wszyscy w to idą. I to jest właśnie ekologiczne, bo to jest ekologiczny transport ciężkich i wielkogabarytowych rzeczy poprzez rzekę, a nie przez kolej. Kolej naprawdę bardzo dużo rzeczy emituje do atmosfery i nie jest ekologiczna, tak?
No ale okej, pani minister Zielińska uważa inaczej i wygłasza tę teorię i mówi, nie będziemy więcej w to inwestować. I pomijam tutaj oczywiście już fakt, że skoro już zainwestowano 1,5 miliarda złotych w żeglugę śródlądową, jak można nagle mówić, że się nie będzie w to dalej szło, że się nie będzie dalej inwestować? A ta kasa, która została wydana na to, to co z nią? Przepadła? Zmarnowana? 1,5 miliarda? No to są jakieś żarty? To tak jakby ktoś zaczął budować dom, wydał na budowę już 1 000 000 złotych, tak, i okna wstawił, drzwi tego, a w środku potem mówi, nie będę już, zostawiam to, bo to okazuje się, że to nie opłaca mi się dalej tego domu budować i zostawił dom 1 000 000 złotych w nieukończonym domu i to stoi. No nie, no nikt tak nie postępuje. Gdzie tu jest jakaś logika, gdzie tu jest jakiś rozwój, jakiś taki ciąg, tak, decyzyjny, jakiś ciąg strategiczny. Nie ma nic. Ale dobra, ja jestem amatorem, ja nie wiem, ja się nie znam, ja jestem publicystą, ja tam po prostu temat żeglugi śródlądowej mam liźnięty, zobaczyłem, poczytałem, zauważyłem, że wręcz przeciwnie jest, jak pani Zielińska mówi, że w Niemczech to się ma całkiem dobrze żegluga śródlądowa i jest dalej rozwijana i tak dalej, i tak dalej. No ale ja mówię, ja się mogę nie znać. No to głos zabrali eksperci, no bo jednak to jest pewna grupa ludzi doświadczona i znająca się na tej rzeczy, która w ostatnich latach wiele poświęciła dla żeglugi śródlądowej. Szanowni Państwo, w samym Opolu, przez które przechodzi Odra, jestem z Opola, to coś wiem na ten temat, odbyły się 2 albo nawet 3 kongresy żeglugi śródlądowej z udziałem ministrów, wiceministrów, ekspertów w tej dziedzinie. No bardzo ważna sprawa. I to nie jest tak, jak mówi pani Zielińska. I już tutaj cytuję ekspertów, absolwentów szkół żeglugi śródlądowej we Wrocławiu. Ze Stowarzyszenia Absolwentów Szkół Żeglugi Śródlądowej we Wrocławiu. I czytamy tak w wydanym przez nich oświadczeniu. Od kilku dni w przestrzeni publicznej funkcjonuje wywiad z panią wiceminister klimatu i środowiska Urszulą Zielińską o tym, że należy natychmiast i na zawsze zapomnieć o transporcie śródlądowym w Polsce. Najciekawsze są argumenty pani minister. Rzeki w Polsce są całkowicie zabetonowane, ryby nie mają wody, barki są za ciężkie, żeby się utrzymać na wodzie, na Renie właśnie odchodzą od transportu wodnego, bo się nie opłaca. Jako fachowcy od lat związani z żeglugą śródlądową i budownictwem wodnym nie możemy się nie odnieść do tej kuriozalnej wypowiedzi. Nie chodzi nam nawet o to, że wyglądała ta pani z małymi poprawkami jak gotowiec do kabaretu. I mamy Mamy tutaj ich odpowiedź. W dalszej części pisma wskazano, że takie wypowiedzi obrażają wszystkich związanych z branżą żeglugową. Eksperci zaapelowali także do Arkadiusza Marchewki, sekretarza stanu, wiceministra infrastruktury, który odpowiada za żeglugę śródlądową, aby przedstawił stanowisko rządu w sprawie szlaków na Odrze. Tak wygląda protest absolwentów szkół żeglugi śródlądowej. No tak wygląda poziom naszego rządu. No, fachowcy po prostu jak tego słuchają, to śmieją się. No śmieją się i bo nie sposób się śmiać. No, znaczy na jedno to się ludzie śmieją, a na drugie załamują ręce, gdy widzą, co robi ten rząd. I ministrowie, i fachowcy, i pani minister, tak. Zresztą pamiętacie, jak na samym początku kadencji, chyba bodajże w styczniu, pani minister Zielińska pojechała do Brukseli i tam powiedziała, że to my to jako Polska o 90% zmniejszymy emisję CO2, a wówczas to się nawet tam w Brukseli za głowę złapali. Co ona wygaduje? Potem przepraszała, potem mówiono, że to nie było stanowisko rządu, tylko prywatne pani minister. Czort z tym, że ona przecież jest wiceministrem, czyli przedstawicielem rządu, więc te jej słowa wpadające na forum publicznym nie są słowami prywatnymi Urszuli Zielińskiej, tylko są słowami przedstawiciela rządu. No tak jest niestety z tą ekipą. Tak to wszystko wygląda. W wielu dziedzinach jest to naprawdę nieprofesjonalne. W wielu miejscach maluje się trawę na zielono w mojej ocenie i wygląda to źle. No wygląda to po prostu źle. Nie powiem, że wszystkie resorty pracują źle, nie powiem, że każdy minister pracuje źle. No gdzieś tam, jeżeli chodzi o Ministerstwo Technologii, to rozwoju technologii, to wygląda to zupełnie inaczej. Jakoś nie słychać jakichś skandali, afer, gdzieś to ministerstwo pracuje. Ja mimo wszystko, pomimo że się nie zgadzam z tym, że Polska dobrze się rozwija, gdzieś chwalę, to też jest złe słowo chwalę, ale obserwuję uważnie, bez krytyki o pana profesora Andrzeja Domańskiego, ministra finansów, bo oczywiście on będzie mówił, że jest wszystko dobrze, że się rozwijamy świetnie, PKB rośnie, no bo rośnie to PKB, no siłą rozpędu rośnie, ale jednak Domański nie wdaje się w taką polityczną ubijankę na poziomie podstawówki, tylko robi swoją robotę, no pewnie będzie ciął wszystko i wówczas będziemy obserwować, jaki ten rząd ma odpowiedź na kryzys, który może dotknąć nas za rok, za dwa, ale to wszystko jest pieśń przyszłości. Natomiast tacy eksperci właśnie jak pani Zielińska, którzy zasiedziają w rządzie, jej szefowa bezpośrednia, pani Paulina Hennig-Kloska, no to jest po prostu, to jest ministerialny dramat i to jest obszar dla Polski bardzo ważny, zarządzany przez ludzi, którzy, jak widać, nie mają pojęcia o tym, co mówią.
No i tak kończymy ten tydzień. Ja zachęcam, jeżeli ktoś na przykład jest pierwszy raz na kanale Analiza Polityczna Ekstra, do subskrybowania tego kanału, ale również kanału Analiza Polityczna. Tam w zupełnie innym stylu, w zupełnie innym rytmie, w zupełnie innym charakterze komentuję politykę. Ten kanał Analiza Polityczna Ekstra jest właśnie do tego, żeby dopowiedzieć na spokojnie i do woli takie rzeczy jak ta. Jeżeli ktoś dotrwał do 9. minuty tego filmu, no to właśnie po to był ten kanał, tak, żeby takie rzeczy jak z panią minister Zielińską, no nie w każdym dużym filmie, który wymaga montażu, który wymaga opracowania, omawiać na dużym kanale, tylko żeby pewne rzeczy dopowiedzieć tu, żeby to się dalej rozwijało. Wiem, że wiele osób trzyma kciuki za analizę polityczną, wiem, że wiele osób śledzi, już subskrybuje dwa kanały. Ja naprawdę bardzo za to dziękuję. Rozwijamy się i będziemy się rozwijać dalej prężnie. I to dzięki Wam, bo gdyby kanał Analiza Polityczna nie był subskrybowany już no niemal przez 55 tysięcy subskrybentów, to nie byłoby w ogóle wizji na rozwój i opcji na ten rozwój. A to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, bo okazuje się, że można być niezależnym od polityków, od innych opinii. Można robić swoje, przekonywać, opowiadać o polityce tak, jak się chce, nikt nic nie może narzucić, a wszystko, od czego ja zależę, to moi widzowie. Czyli tak, jak powinna wyglądać moja praca od początku do końca. I za to Wam dziękuję, tak już tutaj na spokojnie i na chłodno. Też to jest tak, jak ktoś się zastanawia, czemu na tym kanale mówię bez dużego mikrofonu, albo tutaj zauważyłem, że jak mówię do takiego mikrofonu z słuchawkami, to nie słuchać echa. Znaczy, to też wytłumaczę taką małą rzecz techniczną dla tych, którzy nie wiedzą, jak to wygląda i tak dalej. To znaczy, ja nie jestem jakimś ekspertem od techniki. U mnie to wygląda tak, że mikrofon, który zakupiłem, pasuje do telefonu i działa na telefonie i zbiera głos z telefonu, ale ten mikrofon, jak podłączam do mojego laptopa, to nie działa. <laughs> Jeszcze tego nie zbadałem, nie mam na to czasu, ale zauważyłem, że działają słuchawki, tak? I są różne pomieszczenia w mieszkaniach. W tym pomieszczeniu, w którym jestem teraz, jest duże echo, ale tu mi się wygodnie nagrywa. Natomiast mam pomieszczenia, w których nie ma echa, takie jak sypialnia, takie jak salon i tam nagrywam główne odcinki, które na przykład teraz dosłownie w tym momencie zaraz będą montowane, a tu sobie na spokojnie dogrywam w innym zupełnie pomieszczeniu w jadalni swój kolejny kanał. Cel główny, jaki jest w dalszym rozwoju tego kanału, to będzie Próba wybudowania studia. Chciałbym zbudować studio i chciałbym, żeby to się udało. Zobaczymy, w jakim czasie. Marzeniem jest to, żeby to było w przyszłym roku. Może to się uda. Jeżeli to się uda, będę przeszczęśliwy. Będziemy się wtedy jeszcze bardziej i jeszcze szybciej rozwijać. Kto wie, może nawet do miliona subów dojdziemy. Wszystko jest możliwe, prawda? Jeżeli się naprawdę wierzy. Dziękuję Wam wszystkim. Do zobaczenia. Łukasz Żygadło.